Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony youtuber Cynamonyty. Dzisiaj będzie pokazanie wam tego, co kupiłem w takim pewnym sklepie pirotechnicznym w okolicy za kwotę 40 zł i chyba 15 groszy. No, to tak. Byłem akurat, taka historia jest szybka, byłem po prostu tak w mieście, tak na szybko sobie zjeść kebaba, bo wracałem z basenu, jeszcze taki zobaczyłem sklep pirotechniczny i postanowiłem do niego zajść, więc takie małe zakupki. Była tam tylko Hestia, Piromax też tam był, tylko że mieli C4 po 25 zł, więc trochę drogo, więc bez zbędnego gadania zaczynamy. Kupiłem dwie paczki otóż takich korsarzy od Hestii. Gramatura to 2,5 grama na 12 sztuk, więc mają tego trochę dużo. Niestety te petardy mają problem ze szczelnością, więc będę musiał je trochę pouszczelniać, skleję, jakby to określić, taśmą. Jeszcze tam zakleję klejem na gorąco gipsik. No i będzie to fajnie waliło jak stare NWP. Tutaj mam taki jeden mały gratisik, rakieta jakiś Skymaster chyba, czy tam Monster, nie wiem. Jak można usłyszeć, jest na woreczku. Ma 8 gram mieszaniny. Kod to jest HE0311. No. A zapomniałem powiedzieć, kod tych korsarzy to jest KZ K0204, czyli tak jak taki kod jak przypada na wszystkie korsarze. No, to tak, co my tu jeszcze mamy? Mamy tu petardy dwustrzałowe Super Piccolo. Tak otóż one wyglądają. Nie będę otwierał tych, co są już fajnie zamknięte, bo trochę szkoda. No, tutaj macie. Oj, te tutaj jak to wyglądają. Cena za takie to były 3 zł. Kod produktu to K02012, czyli kod jak przypada na takie pikolaki dwustrzałowe. No, jak na jedną sztukę to pół grama, czyli proste, że na 60 sztuk to jest 30 gram. Świetne petardy na luźne postrzelanie oraz do karabinków. Kupiłem je w dwóch sztukach. Tutaj mamy też petardy Blue Corsair, kod produktu K0203. No, takie petardy luźne były one chyba w Kaufie rok temu za kwotę 9 zł. Tutaj są za 6 zł, więc profit. No. Gramatura to jest 50 gram, czyli proste, że na jedną sztukę wychodzi pół grama, przez co też jest to banalne, że na 100 sztuk Też jest pół grama na sztukę, więc prosta matematyka, mamy 100 sztuk takich fajnych pikolaczków. No, to tak. Potem mamy takie petardki mini, mini piccolo. Tak one wyglądają. Coś w deseń starych jakichś korsarzy od Arki. No, super krakerów, tylko że te mają C i też są na siarkę, więc jest moc. Gramatura na całe opakowanie to jest 10,2, 10,4 gram neku. No, a nazwa to jest K0202, czyli na takie średniawki. To są akurat takie już mocne pikolaki. No, to tak co ma. No, oczywiście na jedną sztukę wychodzi 0,52 grama neku. 20 sztuk. No, jakieś biuro handlowe Połczyńska. Nie wiem, o co chodzi. A, ulica Połczyńska. No, to tak. Mamy tutaj też drugą taką paczuszkę, trochę lepszą. Będą idealne też do karabinków. Oraz mamy takie fajne petardy, takie lekkie wspomnienia. Petardy Super Piccolo od Hess. Niestety tutaj jest zawalona cena. Cena, jak widzicie, 2,50. O Jezusku, rozsypały mi się. Ajajajajaj. No, cena 2,50. Gramatura to jest 13,8 grama neku. No, były to moje pierwsze petardy, od których zaczynałem, tylko że były na NWP, więc była jazda. No, pamiętam, jak pierwszy raz tak zaczynałem strzelać, kolega po prostu miał te petardy, zapytałem się, gdzie je kupił i odpowiedział mi, że w takim sklepie sportowym. Nadal ten sklep istnieje, tylko że mają tam bum bum od Tomaszka, niestety z dodatkiem A, więc nie są już takie mocne. No niestety, co poradzić, nic nie zrobisz, nasza Unia kochana. Mamy do tego jeszcze rzymski ogień Mustang, Mustang. No, co ma 5 strzałów, kaliber tak na oko 20 mm. Nek to jest no, 20,5 grama. Kod produktu to jest HE6112. No, kosztował mnie 10 zł. Bardzo przepraszam. No, to tak, podam wam teraz ceny. 10 zł, 6 zł, gratis, 2,50, 3 zł, 3,50 albo 3 zł. No, więc takie małe zakupki za 40 zł. Trzymajcie się, cześć i czołem. Nara. A, i nie zapomnijcie dać oczywiście subika i łapki za poświęcenie.